Hej, cześć, z tej strony Yakuza i rozpoczynamy kolejny odcinek z Azur Lane. Dziś jest nowy event, więc to co zwykle się robi na eventach, otwiera paczki. I mamy tylko trzy do otwarcia, to, to i to. I ona jest super rarem, kurde, jest takie trudno złapać, a ja mam tyle kostek. Ostatni event trochę mnie wykończył, nie mogłem znaleźć ostatniej postaci, więc w ogóle nie szukałem. Dobra, rozpoczynamy z tym wszystkim. Trochę na prędkę to jest nagrywane, jak zawsze u mnie. No i mam trochę miejsca w doku, czyściłem to jakoś. 25, 6 miejsc mam. Co tu mamy?
君はこ の艦隊の
Mam nadzieję, że szybko się znajdą te, które trzeba znaleźć.
指揮官か？
Sio.
はーい、指揮官。
Nie ty. No i pierwsze i gówno. Jak zwykle, proszę, znajdźcie się, trójeczka tylko. A to będzie trudne do znalezienia. Mam nadzieję, że się nagrywa. Nie ma problemu z mikrofonem. Ustawienia się dziwnie pozmieniały i musiałem je od nowa.
戦艦 アルハンゲリスクが参上よ。
No i mamy nową.
堂々と声かけてくるとは私好みじゃない。
Nawet nie taka zła jest.
あ なた、なかなか見込みがあるわね。
Z tego eventu postać aż takie złe nie są. Z Parlamentu Północnego.
あなたが指揮官？
I to... Serio ty? To nie ten event, że tu jesteś. To było to? Tak, to. Dlaczego się klikasz? Dwuklik ta myszka ma czy co? A nie, to jest te drugie. Cholera. Myślałem, że to będzie to obczyszczanie. Na doku to wejdziemy w ten sposób, łatwiej mi jest. Nie klikam byle czego, czego nie trzeba klikać. Mam nadzieję, że dobrze słychać, bo tylko jakiś się zwalił znowu. Ach, cholera. Mam nadzieję, że szumów nie będzie, bo kilka testów było i szumy były. Mam nadzieję, że nic się nie zjebało, kurde. Jak zwykle u mnie. Nagranie musi być zwalone, źle się czujesz, wszystko gorzej musi być dzisiaj. Ach, cholera, się prawie usypiałem. Jesio, nie, ty w ogóle nie. Zostajesz. Mam jedno. Zostały dwie. Właśnie, że to jest co trzeba.
少年、お前が指揮
Sio. Bo dostałem tak, to, została ta dwójka. Cholera, ja kostek nie mam. Jak ja mam nadrobić?
Jakoś nie idą mi te eventy.
ん？
Błagam, niech tu się pojawią.
顔色が優れないようですね。
Wolga się pojawiła.
最近ちゃんとご飯 を食べてますか？
Super czar. To chyba. Kilka na oślep na to wygląda. Chwila, oczyściłem to. Szybkość zapełniania, co jest? No i została ta najtrudniejsza. No to nie wiem, czy ją znajdę. Ale wypadałoby ją przynajmniej mieć. Kurde, nie wiem, czy w ogóle się potem pojawi. O, cholera. Ja się zejdzie 10 minut nad godzinę. No do godziny to już przesadziłem. Trójeczka. No jeszcze tutaj co niech będą. Niech się trafi. Sio.
こんにちは。
Sio.
この私。
Wynocha. A co tu mamy? Mamy. Proszę, wypadnij.
はじめまして、ロド。
A, serio ty.
私はレナウンキューズ。
Serio ty znowu.
ん？
A cholera, oczyszczam to znowu. Chyba ja wydam wszystkie kostki na ten event, kurde. Ostatnio jakoś eventów dość gęsto były, się wydaje. A cholera. Szybko. 3 znowu. Cholera, cholera, dawać ją.
私はかつて獣王。
Już nie co z nią zrobię.
顔色が優れない。
No Wolga.
お前が指揮官？
Ty znowu. Cholera. Coraz mniej. Mojego skarbca. Kostek.
私はかつて獣王。この私を見つけ出す。
Nie.
お前が指揮官？
Będzie w tej jednej kostce. Będzie w tej jednej kostce. Będziesz w tej kostce.
はよ。
Zjeżdżaj. Baranie, bo chyba jak baran. Albo owca.
Zrobił to. Cholera. Proszę, błagam, wypadnij!
ん？
Kurde, ale jest wredna ta gra.
顔色が優れない ようですね。
Nie jo, kurde! Ale wredna ta gra jest dzisiaj. I wynocha nie pojawił się więcej. Bo was wypcham. I powieszę na ścianie. Cholera. Ja na tyle kostek nie wydał, żeby ją dostać. To była tragedia, bym nie mógł tego. A nie, mam miejsce zawalone. To byłaby tragedia, jakbym nie dostał i wszystkie kostki zmarnował.
ヘイ、指揮官。
Jesteś...
くらえ！
Zjeżdżaj.
あなただ。
Kurduplu. Życzę im szczęścia teraz. Przesyłać swoją energię. Szczęścia.
戦艦アルハンゲリスクがさ。ヨーク級。君 は この 艦隊の指揮官？
A już myślę, że to ta. Jak mi zacięło się. Błagam, dlaczego jesteś wredna? Ty walnięta gro.
少年。
Ech.
私はネバダ。
Ofiarę mam ci złożyć. I to musi być ona. To musi być w tym ona. Cholera. Nie można skoczyć eventu tak, że w ogóle się nie pojawi. A cholero jechana, walnięta w łeb. A ile ona tam procent miała? Włącza się. To tutaj chyba 1,2 ma. Kurde, 1% i dwójka tam, kurde. 6. Proszę chcę pozwolić ten odcinek, żeby był. I to szybko zrobiony.
指揮官さん。少年。くらえ！
Znowu ty mała.
あんたが指揮官ね。
Już cię mam na maksa, wsio. Już ponad 100 zdjętych kostek, jakich mam.
はじめまして。
Znowu ty już cię też mam.
お前が指揮官？うん。素質はあり。
Tragedia. Ej, jaka tragedia jest? Tak w życiu jeszcze nie miałem w tej grze. Za chwilę obejdę się smakiem. Żeby się pojawiła. Cholero, wyłaź. To jest stuwa. Wyskakuj. Kasa mi się chyba jeszcze nie skończy chyba. Jest! Wiedziałem, że się pojawi. Bo 100 kostek minęło.
北方連合所属、巡洋艦のクロンシュタット。
Idealnie wręcz mówiąc.
まあ、私の進化はこの火力だけじゃない。
Wypadłaś wreszcie, babo.
一緒に戦っていくうちに、身をもって分かってもらえるはずよ。
To idealne, 100 kostek zostało i wypadła.
同志指揮。
No to wszystko mamy. Wsadzam je do doku tego. Jak to się nazywa tu? Torma. Jakoś te rosyjskie eventy jakoś często teraz, czy co się dzieje? Parlament Północnego. Dobra, wyrzucamy to, co nie trzeba. Jesteś ulepszona, możesz wyjść. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Ty idziesz, wchodzisz tutaj. A, jest, przecież co się stało. Jakoś nie ulepszyłem tych wszystkich, nie wyszło mi. Nie dostałem tej nagrody. Ramki. Choć ramki bardzo chciał dostawać. No to najlepsza rzecz, jaką można dostać. Fajowa jest. Fajowe są. Chcę mieć je wszystkie. I kolejna dwójka będzie dużo łatwiejszą, no kurde. Ostatnimi czasy z eventem poprzednim paliwo robiłem w ogóle. Jednego dnia musiałem wszystko robić, kurde. Nie było za fajnie. No i oczywiście punkt od razu się dostaje od tego. I jedna kosteczka. I więc możemy kończyć. Jak się podobało, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się następnego. Hej, cześć, pa!